Znajdujemy się na terenie warsztatu przy ulicy Gajowej. Dawniej, 100 lat temu, w 1880 roku, były tutaj stare zajezdnie tramwaju konnego. Widzimy przed sobą dawne stajnie dla koni, w których stało 80 koni. W tym czasie tramwaj konny miał 20 konnych tramwajów. 20 lat później na tym terenie znajdowały się już zajezdnie tramwaju elektrycznego i stopniowo przerabiano te zajezdnie na warsztaty służące naprawom tego taboru elektrycznego. Z najstarszych obiektów zrobiono centralne warsztaty naprawy taboru tramwajowego, które stopniowo w okresie tych 80 lat właśnie się rozwijały. Nie dało się jedynie przebudować samych budynków i wobec tego, mimo stosunkowo nowoczesnego wyposażenia wnętrz, posiadamy zbyt wąskie odległości na międzytorzach i wobec tego dużą ciasnotę i niedostosowanie tych budynków do nowoczesnych potrzeb technologicznych.
Pracowało się. Przy każdym końcowym przystanku trzeba było <clears throat> obrócić zwieracz, przetaczać, iść i złączać motor do przyczepki albo przyczepka do motoru. Bo nie były pętli nigdzie, aby jedynka miała pętlę do wielkiej ulicy i dworzec, a wszędzie trzeba było wyjść, obrócić zwieracz, objechać, bo zwrotnice były i do przyczepki dojechać i złączać. Spóźnienie do służby? Ale Boże broń! Ja w pierwszym roku spóźniłem się raz, w drugim roku jeszcze raz i w trzecim, a później już się nie spóźniłem ani razu do końca służby 62 roku. Byłem zawsze punktualny.